Co powinniście zachować w tajemnicy? Porady mądrych. Po pierwsze, pierwsza rzecz do zachowania tajemnicy, mówią mędrcy, to ich daleko idące plany. Bądź cicho, dopóki ten plan nie zostanie spełniony. Każdy z naszych pomysłów jest nie tylko doskonały, ale ma wiele słabości, które bardzo łatwo trafić i zniszczyć. Drugą rzeczą, którą polecają mędrcy, to nie dzielenie się sekretem swojej organizacji charytatywnej. Dobry uczynek jest na tym świecie bardzo rzadki i dlatego nie chwal siebie za czynienie dobra. Duma natychmiast ujrzy i zabierze dobro, które przyszło z tej akcji charytatywnej. Trzeci, którego mądrzy nie polecają rozprzestrzeniać, jest o ich ascetyczności. Nie mów na lewo i prawo o swojej diecie, o śnie, o stosunkach seksualnych. Fizyczna asceza jest korzystna. Jest korzystna wtedy, kiedy połączona jest z emocjonalnym elementem. Czwarta rzecz, o której trzeba milczeć, to odwaga, bohaterstwo. Ktoś się bada zewnętrznie, a ktoś wewnętrznie. Próby zewnętrzne są widoczne, więc ludzie otrzymują za nie nagrody, ale nikt nie widzi pokonywania wewnętrznych prób, więc nie przyznaje się za nie nagród. Piątą rzeczą, o której nie należy się chwalić, którą nie należy się chwalić i rozprzestrzeniać, jest wiedza duchowa. Wiedza duchowa ma różne poziomy i powinna być ujawniona dopiero po osiągnięciu pewnego poziomu czystości, świadomości. A głównym błędem początkującego jest chęć dzielenia się zbyt dużą ilością prawdy, zbyt wysoką wiedzą, która zamiast nieść dobro człowiekowi, jeszcze bardziej go zapląta. Szósta rzecz, którą szczególnie nie powinno się dzielić, to nie mówić o swoich konfliktach rodzinnych i domowych i w ogóle o życiu rodziny. Pamiętaj, im mniej mówisz o problemach w rodzinie, tym będzie to silniejsze i stabilniejsze. Kłótnia to pozbycie się negatywnej energii, która nagromadziła się w trakcie komunikacji. Po siódme, o czym nie mówić, to brzydkie słowa, które zostały od kogoś usłyszane, bo możesz pobrudzić buty na zewnątrz lub pobrudzić sobie umysł. A człowiek, który jak wracał do domu i mówił wszystko, co usłyszał, nawet głupoty na drodze, to nie różni się niczym od osoby, która przyszła.